Chodzisz ciągle głodna? To posłuchaj. Hiperfagia. Ciągłe, chorobliwe i nieadekwatne do ilości spożytego jedzenia uczucie głodu. Brzmi znajomo? Najprawdopodobniej właśnie z hiperfagią się borykasz. Dobrze jest wiedzieć i umieć postawić sobie właściwą diagnozę, ale z niedobrych rzeczy powiem Ci, że najprawdopodobniej zbliżasz się do choroby zwanej cukrzycą typu drugiego. Hiperfagia i towarzysząca przy tym insulinoodporność to zapowiedź właśnie tej choroby. Posłuchaj w takim razie, z czego to wynika, jak temu zapobiec i jak cofnąć insulinoodporność, żeby przestać borykać się z hiperfagią. Zacznijmy w takim razie od tego, co jest najważniejsze w tej kwestii, czyli od tego, co spożywasz każdego dnia przez tygodnie i miesiące, bo właśnie w takim czasie pracuje się na insulinoodporność. Jeżeli wszystkie Twoje posiłki są wysokowęglowodanowe, Węglowodany, czyli makarony, bułeczki, ziemniaki, pieczywo, nawet to pełnoziarniste, nawet to razowe, są to węglowodany, złożone bądź proste, w każdym razie wszystkie węglowodany rozkładają się w naszym organizmie na cukry. Tylko jedne szybciej, drugie wolniej. Rozłożone cukry w naszym organizmie dostarczają do naszej krwi glukozę. Insulina w naszym organizmie ma za zadanie przetransportować tę glukozę z krwi do komórek, obniżając tym samym poziom glukozy we krwi. Jeżeli dostarczamy cały czas dużo ty-, tej glukozy, insulina cały czas pracuje w naszym organizmie na wysokich obrotach, chcąc obniżyć glukozę we krwi, i w ten sposób nasz organizm w końcu uodparnia się na jej pracę i w ten sposób nabywamy insulinoodporność. Objawy insulinoodporności, które możesz zaobserwować u siebie, to ciemne plamy na skórze, wokół oczu, w zgięciach, pachwinach, osłabienie, napady głodu, czyli hiperfagia, czy też niemożność schudnięcia, zatrzymanie wody w organizmie. To jest też przepis na cukrzycę typu drugiego i uwaga, cukrzyca typu drugiego to nie jest choroba genetyczna, to jest choroba metaboliczna, której, którą nabywamy właśnie poprzez dietę wysokowęglowodanową i wciąż wysoki poziom glukozy we krwi. Więc Łącząc te wszystkie kropki, czy chcę Wam powiedzieć, że żeby schudnąć, trzeba ograniczyć węglowodany? Żeby przestać mieć te ciągłe napady głodu, należy ograniczyć węglowodany? Czy żeby uporać się z problemami skórnymi, takimi nawet jak trądzik, należy ograniczyć węglowodany w diecie, również te złożone? Tak. To Wam właśnie chcę powiedzieć. Oczywiście nie wystarczy po prostu ograniczyć węglowodanów i, i tyle. E, trzeba zadbać o to, żeby nowo powstała dieta była dla naszego organizmu odżywcza. Co to oznacza? Należy spożywać odpowiednią ilość białka, najlepiej powyżej jednego grama białka na kilogram masy ciała, do której dążymy. I źródła białka warte uwagi to są mięsa różnego rodzaju, białe mięso, czerwone mięso, ryby, owoce morza. I mięso czerwone wcale nie jest rakotwórcze, jak chodzą mity. Nabiał dobrej jakości, czyli już po fermentacji, wszelakiego rodzaju sery długo dojrzewające, jogurty naturalne z niską zawartością węglowodanów, czyli bez dodatku cukrów, niesmakowe, tylko naturalne, lepiej je sobie posłodzić owocami. Należy też zaprzyjaźnić się z potrawami tłustymi, bo każda komórka naszego organizmu potrzebuje tego tłuszczu. Witaminy, żeby się przyswajały, potrzebują tłuszczu, zwłaszcza dieta dla kobiet powinna być bogata w zdrowe tłuszcze, czyli odzwierzęce, masło, smalec, łój. Odstawiamy e, oleje roślinne, rzepakowe, słonecznikowe, one są prozapalne, więc e, nie powinniśmy ich spożywać, czy margaryna, nie daj Boże. E, więc e, kiełbasy e, z, z dobrego źródła. E, I dodatkowo oczywiście powinniśmy też spożywać odpowiednią ilość e, pożywienia, bo jeżeli zejdziemy na zbyt niską e, kalorykę, to wtedy też procesy metaboliczne w naszym organizmie spowalniają i będziemy wycieńczeni. Podsumowując, jeżeli chcesz się uporać z ciągłym uczuciem głodu, jedz mniej węglowodanów, również te, tych złożonych, brązowych, razowych, za to więcej jedz białka dobre, z dobrego źródła, czyli białko zwierzęce, sery długo dojrzewające, tłuste ryby i właśnie zaprzyjaźnij się też zdrowymi, odzwierzęcymi tłuszczami, odstaw Oleje roślinne, rzepakowy, słonecznikowy, one są prozapalne i niestety też prowadzą do cukrzycy typu drugiego. Dzięki takim zmianom w diecie będziesz mogła spokojnie spożywać dwa posiłki dziennie, będziesz syta, będziesz się dobrze czuć, będziesz miała dużo energii, nie będziesz miała mgły mózgowej, e, tylko będziesz tryskać energią i będziesz miała ochotę na aktywność.